Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l. Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Kontynuacja bowlingu to na początek. Ta dyscyplina wróciła do oferty mistrzostw. Pierwsze zmagania w konkurencji cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Podobnie ma być w majowym odcinku rywalizacji.
Długo zastanawialiśmy się, czy bowling, który do nas powrócił, wzbudzi tak duże zainteresowanie, jak sądziliśmy. No i nie pomyliliśmy się, bo rzeczywiście pierwsze zawody i ogromny sukces, wysoka frekwencja, same uśmiechy na twarzach. To przekonało nas, że warto takie dyscypliny organizować u nas, powracać do pewnych rzeczy, które być może zostały zapomniane, a teraz mogą wzbudzić zaciekawienie publiczności. I tak się stało, duża frekwencja, także mam nadzieję, że z kolejnymi zawodami będzie podobnie. Każdy turniej będzie się kończył wysoką frekwencją i satysfakcją naszych zawodników.
Sztandarowym punktem O M W stają się zmagania szachowe. One odbywają się w odmianie klasycznej i szybkiej. Przy szachownicach zasiadają kilkulatki, ale też seniorzy. W maju kolejne turnieje.
Szachy od wielu, wielu lat cieszą się u nas bardzo dużym zainteresowaniem i tym razem w tej edycji jest tak samo. Bardzo dużo zawodników przychodzi i można powiedzieć, że z każdym kolejnym spotkaniem, z każdą kolejną rundą tych zawodników jest więcej. Grają nie tylko dorośli, ale i też maluchy grają i odnoszą ogromne sukcesy, przychodzą z całymi rodzinami. Bardzo cieszy nas to właśnie, że nasze zawody nabierają takiego charakteru rekreacji rodzinnej.
Maj, zmiana aury spowoduje, że rywalizacja z hal przeniesie się na świeże powietrze. Przed nami kolejna odsłona O M W w petance.
W ubiegłym roku petanka zrobiła olbrzymią furorę. Jest, po, jest to sport rekreacyjny, który gromadzi całe rodziny i to jest wspaniałe. W ubiegłym roku było prawie pięćset osób podczas jednego turnieju i podczas drugiego turnieju. Ogromne rzesze kibiców, z czego jesteśmy bardzo dumni. Mam nadzieję, że sytuacja się powtórzy w tym roku i że dwudziestego piątego maja w niedzielę zaświeci piękne słońce i wszyscy wrocławianie przyjadą do Parku Południowego.
W maju nie tylko szachy, bowling i petanka. Kalendarz startów na stronie internetowej.
Jeżeli chodzi o inne dyscypliny, to można zaglądnąć na naszą stronę, przyjrzeć się, jak wygląda kalendarz naszych imprez i zdecydować się po prostu na to, co lubimy, w czym się czujemy mocni, a na pewno znajdziemy wśród tych Kilkudziesięciu dyscyplin, kilka takich, które są bliskie naszemu sercu. A wszystkie informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie o m w wroc kropka p l.
O kolejnych odsłonach rywalizacji w ramach O M W w wiadomościach sportowych Sportgame.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l.